Wielkopolska to kraina jezior, czego dowodem jest Pojezierze Gnieźnieńskie, na obszarze którego znajduje się kilkadziesiąt jezior, a tych największych jest aż 17. Jest to idealne miejsce wypoczynkowe dla zmęczonych ciągłą gonitwą mieszkańców dużych miast, choć niestety i tu występuje wiele problemów.
Pojezierze Gnieźnieńskie to mezoregion będący fragmentem większej jednostki, jaką jest Pojezierze Wielkopolsko-Kujawskie. Otóż ten mezoregion zajmuje wschodnią część tego pojezierza. Jest to obszar, gdzie ze względu na splot uwarunkowań geologiczno-klimatycznych, które dokonywały się na tym obszarze gdzieś około, znaczy kończyły się około 10-11 tysięcy lat temu, myślę mianowicie o ostatnim zlodowaceniu, pozostawiło po sobie charakterystyczne ukształtowanie terenu w postaci pagórków, moreny czołowej, w postaci rynien polodowcowych i właśnie najgłębsze fragmenty tychże rynien polodowcowych zostały wypełnione i trwają do dzisiaj w postaci jezior. Jeziora, które tutaj się na tym terenie zachowały, jeszcze w bardzo dobrym stanie, są jeziorami należącymi do największych w Wielkopolsce. Jednym z największych jezior w Wielkopolsce jest na pewno Jezioro Powidzkie.
Największe wypełnione wodą zagłębienia to choćby jeziora Powidzkie, Niedzięgiel, Budzisławskie, Ostrowskie czy Jezioro Ostrowickie. Na wielu obowiązuje strefa ciszy i właśnie dlatego Jezioro Powidzkie przez długie lata uważane było za jedno z najczystszych jezior w Polsce. Wiosną i w trakcie lęgu schronienie znajdują tu różnego rodzaju gatunki ptaków wodnobłotnych, czujące się bezpiecznie w okalających brzegi jezior trzcinowiskach. W 2008 roku ze względu na botaniczną różnorodność obszar Pojezierze Gnieźnieńskie wpisany został na listę obszarów Natura 2000. Wcześniej, bo już pod koniec lat 90., powstał w tym miejscu Powidzki Park Krajobrazowy.
Obszar Powidzkiego Parku Krajobrazowego to 990 gatunków roślin naczyniowych i 216 zinwentaryzowanych zbiorowisk roślinnych przez pana profesora Brzega. W tej liczbie oczywiście nie wszystkie gatunki są rangi takiej, że zasługują, znaczy wymagają ochrony, czy są bardzo cenne pod względem przyrodniczym, ale 149 gatunków to gatunki albo prawnie chronione, albo też figurujące na czerwonej liście Polski.
Obszar Natura 2000 Pojezierze Gnieźnieńskie to przede wszystkim łąki, szczególnie zmienno-wilgotne łąki trzęślicowe. To właśnie na takich obszarach, które są wytworem ludzkich rąk, a dokładnie intensywnie prowadzonej tu przez wieki gospodarki rolnej, znaleźć możemy wiele cennych i bardzo rzadkich w skali Europy gatunków roślin.
Łąka, która ma w sobie wiele cennych gatunków. Jednym z gatunków jest chociażby goryczka błotna, Gentianella uliginosa. Tu również występuje dość bogate stanowisko jednego z przedstawicieli storczykowatych, mianowicie kruszczyka błotnego, Epipactis palustris. Na tym siedlisku spotkać można jeszcze inne dwa gatunki, przedstawiciele storczykowatych, Dactylorhiza majalis oraz Dactylorhiza incarnata. Bardzo cennym gatunkiem, bardzo rzadkim w skali Wielkopolski, a i również niepospolitym, wręcz rzadkim w skali kraju, jest skrzyp pstry Equisetum variegatum.
Niestety, zaniechanie rolniczego wykorzystania łąk i zaprzestanie ich koszenia przyczynia się do degradacji tych cennych przyrodniczo obszarów. Już widać sukcesję krzewów i drzew, które coraz mocniej wchodzą na teren łąki, a jak wiadomo, drzewa wyciągają z ziemi wodę, a tym samym rośliny lubiące zmienno-wilgotne środowisko nie będą miały szans na przetrwanie.
Ta łąka, w której się znajdujemy, no niestety od wielu, wielu lat jest niekoszona. O tym, że jest niekoszona i jakie to generuje procesy, zjawiska i zagrożenia, to właśnie widzimy. Niekoszenie sprawia, że rozpoczyna się proces osiedlania krzewów, drzew i mówiąc krótko, powrót tego miejsca do, nie powiem stanu pierwotnego, ale do stanu wyjściowego, naturalnego, czyli mówiąc krótko, do odtworzenia się lasu. Ważąc tutaj, i to jest właściwie dylemat ochrony przyrody, co chronimy, czy procesy, czy też obiekty, no w tym ewidentnym przypadku należałoby jednak chronić obiekt, a nie sam proces, a w związku z tym należałoby powstrzymywać ten naturalny proces osiedlania i odtwarzania się lasu, aby utrzymać te cenne gatunki, gatunki światłolubne.
Innym bardzo cennym gatunkiem jest seler błotny. Niewysoka roślina o zielonych listkach jeszcze kilka lat temu obecna była na 9 stanowiskach. Teraz niestety udało się znaleźć zaledwie 3 z nich, a jest to roślina bardzo rzadka także w skali Europy, a to między innymi za jej sprawą powstają obszary Natura 2000.
Selery błotne, czyli Apium repens, to jeden z bardzo rzadkich gatunków roślin w Polsce. Jest to roślina, która w Polsce osiąga wschodnią granicę zasięgową. Jest elementem, czy należy do grupy gatunków o tak zwanym subatlantyckim charakterze rozmieszczenia. Jest to roślina, której istnienie wymaga określonego splotu usytuowań, czynników, zarówno natury czynników o charakterze naturalnym, jak i też czynników antropogenicznych, czyli związanych z działalnością człowieka. Roślina ta dla swojego normalnego rozwoju, optymalnego rozwoju wymaga wilgotnego podłoża, podłoża związanego najczęściej z jeziorami i to z jeziorami dużymi, a więc na brzegach dużych jezior.
Mimo tak wielu ciekawych przyrodniczo atrakcji, teren ten jest poważnie zagrożony. Jednym z elementów oddziałujących negatywnie jest człowiek i jego działalność. Poszukując ciszy i spokoju, powstaje nad brzegami jezior dzika zabudowa. Na kilometr kwadratowy w gminie Powidz przypada 36 mieszkańców. W okresie wakacyjnym dodatkowo na każdym kilometrze kwadratowym pojawia się 58 turystów. Ale jeszcze większe spustoszenie w przyrodzie powoduje inna działalność człowieka. Sprawa jest bardzo poważna, bo w ostatnich latach poziom lustra wody w kilku jeziorach obniżył się nawet o 3 metry.
W prostej linii około 10 km dokonuje się eksploatacja węgla brunatnego. W tej chwili najbliższa odkrywka oddalona od jezior to odkrywka Jóźwin 2B. Aby prowadzić na bieżąco eksploatację węgla, to trzeba odprowadzać olbrzymie ilości wód.
Jeszcze 8 lat temu w miejscu, w którym stoję, to pewnie bym miał wodę równo z końcem mojej głowy. W miejscu, w którym stoimy, pomost, bywały lata, wiosny, że był zalewany wodą. Dzieci, plaża była bardzo bezpieczna, o wiele, wiele mniejsza wtedy była, ale bezpieczna też, bo był bardzo łagodne zejście do wody, można było się kąpać i nie było niebezpieczeństwa tego, jakie jest w tej chwili, że jest bardzo zaraz parę metrów dalej bardzo głęboko.
Jedną ze zdobyczy ludzkości jest energia elektryczna i dzięki temu dalszy rozwój społeczno-gospodarczy. Niestety, kopalnie odkrywkowe wyjątkowo drastycznie zmieniają nasze środowisko naturalne. Każdego dnia ogromne koparki przerzucają tysiące ton ziemi, odkrywając kolejne złoża węgla brunatnego.
Kopalnia, wydobywając węgiel brunatny, no niestety ingeruje w to środowisko, powodując jego przekształcenie. W ramach leja depresji odprowadzamy duże ilości wód odwodnieniowych. Są to wody czyste. Dotychczas odprowadzaliśmy głównie do rzeki Warty oraz do rzeki Noteć. Ponieważ odkrywka Jóźwin, znajdująca się w odległości od 8 do 12 km od tego jeziora, a jesteśmy nad jeziorem Wilczyńskim. Jezioro to wchodzi w skład 5 jezior Polskiego Parku Krajobrazowego. Ponieważ w ostatnich latach pojawiło się drastyczne obniżanie zwierciadła wody, w związku z tym pojawiła się również szansa na wykorzystanie wód kopalnianych do podniesienia zwierciadła tego jeziora.
Opracowano projekt, którego celem jest odtwarzanie w jeziorach Pojezierza Gnieźnieńskiego wcześniejszego poziomu wody. Trudno będzie odtworzyć je w całości, ale jest szansa, że w ciągu 2 lat w najbardziej zagrożonych jeziorach poziom wody podniesie się o około 1,5 metra.
W zasadzie wchodzi w fazę budowy pomysł przerzutu części wody z odkrywki Jóźwin 2B do jeziora Budzisławskiego i do Wilczyńskiego systemem rurociągów.
Człowiek od wieków zmienia swoje otoczenie i ma ogromny wpływ na zachowania zwierząt i występowanie lub wyginięcie wielu gatunków roślin. Jak widać na przykładzie Pojezierza Gnieźnieńskiego, wpływ człowieka wyjątkowo mocno i niestety negatywnie odbija się na środowisku naturalnym. Zobaczymy, czy działania podejmowane przez przyrodników i kopalnie Konin zatrzymają proces zanikania jezior Pojezierza Gnieźnieńskiego.